Oto moje dokumenty. W porządku, możesz wejść. Wow, nie mogę uwierzyć własnym oczom. To nie jest kobieta, to jakaś bogini. W dodatku idzie w moim kierunku. Co za piękność. Jak tu gorąco. Proszę, oto mój paszport. W środku jest bilet. Dziękuję. No nie brakuje mi dziś męskiej uwagi. Miłego dnia, chłopaki. Muszę już iść na samolot. Biegniemy, może uda nam się ją jeszcze złapać. A dokąd wy się wybieracie? Proszę mi najpierw pokazać wasze bilety. O, to mój samolot. Co za wspaniała figura. Nie to co u mnie. Wow. Nareszcie. Jestem już taka zmęczona chodzeniem z tym czymś. O, jesteście moi kochani. Mamusia tak bardzo za wami tęskniła. Co za pech. Lecimy na wycieczkę, chłopaki.
Oh, come on.
Witam, poproszę o bilet. Wszystko okej, ale niestety nie możesz zabrać ze sobą psa. Tak jak i innych zwierząt. Mam rewelacyjny pomysł. Wykorzystam mój kapelusz, pod którym schowam mojego ukochanego króliczka. Do zobaczenia, Bobby. Nie martw się, zostanie ze mną. Paszport poproszę. Dobrze, a teraz mała kontrola. Co my tu mamy? Kurczę. Zwierzęta są surowo zabronione na pokładzie. Ale nie martw się, twój pupil będzie na ciebie czekał i zostanie tu do twojego powrotu. Witam, mogę sprawdzić pana nakrycie głowy? Pokażę ci pewną sztuczkę. Hokus pokus i paszport pojawił się tutaj. Wow, nie do wiary. Proszę pokazać mi ten kapelusz bliżej. Dziwne. Przepraszam, może pan przejść. Z tyłu też czysto. No dobra. Witam. Proszę szybko wchodzić na pokład. Mój królik został tam zupełnie sam. Przepraszam, moja droga, ale wiem, jak ci pomóc. Jedna mała sztuczka i twój futrzany przyjaciel będzie tuż przy tobie. Sekundę. Chyba mi się udało. Oto i on. Wow, dziękuję. Nie ma śladów zwierząt. Proszę przechodzić. Dzień dobry. Papiery w porządku. Ale muszę zajrzeć do koszyka. O nie, jest w nim mój kotek. Wiem. Czy ktoś ci kiedyś mówił, że masz wspaniały, wydatny podbródek? Mogę zrobić ci parę zdjęć? W sumie czemu nie? Chociaż chwileczkę. Najpierw muszę poprawić włosy. No, teraz jestem gotowy. Świetnie. Udało się. Teraz najważniejsze jest, aby jak najszybciej znaleźć się w samolocie. Przepraszam, muszę już iść.
Co to ma znaczyć? Pusty koszyk? Czuję, że było w nim zwierzę. Dzień dobry. Proszę wejść.
Thank you.
Świetnie. Tu jest moje miejsce. Teraz mogę cię wypuścić, kotku. Jaki słodziaczek. Mogę cię pogłaskać? Oczywiście. Taki miły kotek. Ojej! Chyba mam alergię. Hafsik. Witam, życzę miłej podróży. Dzień dobry. Sprawdźmy dokumenty. I jeszcze przeskanujemy. Masz tu jakieś zwierzę? Nie widzę. Można przejść. Chwileczkę. Kurczę, złapał mnie. Żadnych wyjątków. Zwierzęta są surowo zabronione. Jaka szkoda. Jakie tu panują surowe zasady. Pewnie żaby też nie można przenieść. Muszę szybko coś wymyślić. Mam książkę, którą przeczytałam w całości, co oznacza, że mogę ją szybko zmodyfikować. Nigdy nie podobał mi się ten rozdział. Teraz włożę żabę do środka. Świetnie. Mogę iść na kontrolę. Oto moje bilety. Mogę przejść? Zaraz po przeskanowaniu. Wygląda na to, że jest czysto.
Okay.
Dobra, przechodź. Witamy na pokładzie, zapraszam. O, tu jest moje miejsce. Bagaż położę na górnej półce, żeby mi nie przeszkadzał. Jesteśmy gotowi do startu. Uff, super, że nas nie złapali. Jak się masz, mój zielony słodziaczku? Ojej, co to jest? Czyj to zwierzak? Wylądował na mojej głowie, pomocy! Dzień dobry, oto moje bilety. Jak się masz, Kesza, nic ci nie jest? Sorry, ale Kesza nigdzie nie poleci, przynajmniej nie w tym samolocie. Zwierzęta nie mogą przebywać na pokładzie. Słyszałaś? Zwierzęta nie są akceptowane. Mam pomysł.
What?
Idziemy, potrzebuję twojej pomocy. Tak jest lepiej. Witam. Poproszę o bilety. Ojej, chyba jaszczurka wyszła na spacer. Czy wszystko z panem w porządku? Tak, wszystko okej. Nie, to jest nie do zniesienia, to tak łaskocze! Co się z nim dzieje? Właśnie przypomniał sobie zabawny żart, prawda, Alex? Trudno mi w to uwierzyć. Pozwólcie, że zobaczę, co tam macie. Ha, wiedziałem! Próba wniesienia na pokład zwierzęcia. Oj, spójrzcie, co tam jest. Wynosimy się stąd to szybko. Dokąd oni poszli? Nie wiemy. Kurczę, puściłem ich.
Dzień dobry, a to mój bilet. Wszystko w porządku. Albo i nie wszystko. Złota rybka? Nie no, zwierzęta nie są wpuszczane na pokład. Proszę oddać mi rybę, zajmę się nią. Nie mogę uwierzyć, że muszę się rozstać z moim pytonem. On jest taki wrażliwy. Mam pomysł. Proszę mnie przepuścić, oto mój paszport. Chcę już wejść na pokład.
Okay.
Co to jest? Żadnych zwierząt na pokładzie. Nie na mojej zmianie. Oj, jak śmiesz! Przepraszam, wszystko okej, proszę przejść. O, tu jest moje miejsce. Wydaje mi się, czy coś mi syczy nad uchem. O nie, to wąż! To tylko nieszkodliwy pyton.
Poczekaj, będziesz jeszcze tego potrzebować. Wasze pierwsze zadanie to tort. To świetnie, siostrzyczko. W porządku, kochanie. Tak jest.
Yahoo!
Jaki pyszny krem śmietankowy. Będzie idealny do mojego nowego kulinarnego arcydzieła. Z łatwością rozprowadzę wszystkie warstwy kremu i użyję szpatułki, aby nadać mu bardzo oryginalny kształt. To będzie tort w kształcie tęczy, który ozdobię pysznym kremem ze Skittlesów. Wow, to z moich ulubionych cukierków! Praca cukiernika to prawdziwa sztuka. Kiedy robię ciasta, czuję się jak artysta, który tworzy nowe dzieło sztuki. Tej fantastycznej tęczy brakuje tylko chmurki z kremu i pary wesołych oczu. Voila! Szef kuchni jest w formie. Oj, a ja zrobię swój tort w kształcie serca. I udekoruję go KitKatami, bo mała uwielbia te wafelki. Ale same wafelki nie wystarczą. Więc dodam dla naszego łasucha trochę Maltesers i Skittlesów. Babciu, świetnie ci idzie. A oto moje arcydzieło. Nie wygląda to dobrze. Nie martwcie się, jeszcze nie skończyłam. Żeby zrobić super dekorację, będę potrzebować folii i jak najwięcej smakołyków. Najpierw roztopię czekoladowe pastylki moim super palnikiem. Do dzieła! Juhu! A teraz dodam niebieską posypkę, która będzie wyglądać naprawdę pięknie na moim torcie. Wszyscy gotowi? Pozwólcie więc, że przedstawię wam przyszłego zwycięzcę.
Super! Nie liczy się wygrana, tylko udział. Wow! Najpierw chcę spróbować tortu szefa kuchni. Jest taki piękny. I bardzo smaczny. A teraz spróbuję torciku babci. O tak! Też jest bardzo, bardzo smaczny. Tak, a z tym tortem chyba jest coś nie tak. Nie podoba mi się ani jak wygląda, ani jak smakuje. I tak, zwycięzcą zostaje babcia. O tak. Drogie panie, mamy wyzwanie. Zróbcie mi proszę makaron. To fajne zadanie. Jasne. Nie ma problemu. Tak, trzeba tylko ugotować makaron i tyle. Makaron jest już w garnku, mogę sobie poglądać TikToka. Ja też ugotuję makaron i pokroję parówki dla mojej kochanej wnusi. O tak.
Hej!
Babciu, mam ochotę cię uściskać i spróbować paróweczki. Och, mam takie cudowne wnuczki. Dobrze, czas ugotować kiełbaski we wrzątku. Ej, a gdzie jeszcze jedna? Babciu, tylko nie mów, że zamierzasz wygrać challenge z takim prostym daniem. Ta, żeby zwyciężyć, trzeba zaskoczyć małą. Zwykły makaron się nie nadaje, więc zrobię własny. Wbijamy jajka, dodajemy mleko i mąkę oraz barwnik. Różowy to jej ulubiony kolor. Wszystko trzeba porządnie wymieszać. Następnie bierzemy butelkę i wlewamy do niej ciasto. Kolor wyszedł idealnie. Bierzemy się do roboty. Wow, spójrz na makaron szefa kuchni. Ale super! Tak, mój makaron jest gotowy. Wykładamy na talerz. Dodajemy trochę słodkiego syropu, żelkowych misiów Haribo i cukierków Nerds. Ale zaszalałeś. Mój makaron jest już gotowy. Udekoruję go parówkami, które wyglądają jak ośmiornice. Ojej, mamy pożar! Gdzie jest gaśnica? Ty trzymaj, a ja będę naciskać.
Ej, przestańcie! Tyle piany! O nie, mój cały makaron się spalił. Wszystko na marne. Myśl, myśl, myśl. O, jest jeden lifehack. Można gotować makaron instant w czajniku. Szybko i smacznie. Smacznego. Ciekawe podanie, spróbujmy. Ojej, ten makaron jest niedobry. A ten wygląda bardzo apetycznie. Aż mi ślinka cieknie. Super, dzięki szefie kuchni. Jakie śmieszne parówki. I jakie pyszne. Bardzo mi smakują. Pyszności. Ten makaron wygrywa. Ale super, dajcie was uściskam. Wasze nowe zadanie to koktajl mleczny. Przygotuję go w mgnieniu oka.
Okay.
O, postaram się. O, jestem w tym mistrzynią. Bierzemy lody Baskin Robbins. Nabieramy kilka łyżek i zalewamy mlekiem. A następnie porządnie wszystko mieszamy w blenderze. Co ty wyprawiasz? Trzeba najpierw się nauczyć, jak używać blendera. Dobra, przechodzimy do planu B. Zobaczmy, co mam w plecaku. Co? Nic tam nie ma. O, jest mój gadżet do koktajli. Muszę tylko wrzucić moje ulubione żelki. I więcej pianek. To będzie przepyszne. Trzeba jeszcze tylko dodać fantę, ale pyszna. Kochanie, no co ty? Przepraszam, to niechcący. A więc zalewamy wszystko fantą. Zakręcamy nakrętką i można serwować. O, właśnie, muszę nazbierać malin do mojego koktajlu. O, co za zapach. Ta malinka aż się prosi, żeby ją zjeść. I jestem szefem kuchni. Przestań. Wróciłam. Wow, maliny. Zostaw, to dla małej. Tak, jak działa ten blender? Nic nie rozumiem. Oj, dobra. Lepiej użyję mojej starej, wypróbowanej metody.
Wrzucamy maliny do torebki i walimy wałkiem z całej siły. Wspaniale. Szybko i efektywnie. Teraz wlewamy świeże mleczko i mieszamy, żeby wyszedł malinowy koktajl. Och, to jest piękne. Ozdobię jeszcze listkiem mięty i można podawać. Trochę tu nudno. Czas na jakiegoś psikusa. Ojej, kto zgasił światło? Bu, boicie się! Haha. Co to ma być? Oj, proszę o wybaczenie. Wyszło tak niezręcznie. Ale śmiesznie. Tak, proszę o uwagę. Przepis na idealny koktajl. Lody, mleko i Oreo. Wszystko dokładnie mieszamy. Swój koktajl podam w tym wspaniałym czekoladowym jajku. Dekorujemy bitą śmietaną i wafelkami. Wsadzamy słomkę i gotowe. Wow, to wspaniałe! Ten koktajl wygląda nadzwyczajnie. Chyba trzeba nacisnąć, aby go zrobić. Fajnie! Spróbujmy. Smaczny! O, a to koktajl od babci.
Oh, man!
Ojej, co to za trawa? Fuj, o nie, dziękuję, nie mam na to ochoty. A ten koktajl wygląda po prostu niesamowicie. I smakuje wspaniale.
Awesome!
I jeszcze spróbuję tego jajka. Ale pyszne. Zdecydowałam. Wygrywa szef kuchni. Dziękuję, dziękuję.